Już za kilkadziesiąt dni rozpoczyna się rok akademicki. Oczywiście studenci już teraz szukają mieszkań, szukają pokojów, no bo powiedzmy sobie też wprost, nie dla każdego znajdzie się miejsce w akademiku. I biorąc pod uwagę to wszystko, co się dzieje nie tylko w Warszawie, ale też w wielu innych miastach, okazuje się, że ten rynek mieszkaniowy jest coraz trudniejszy. Problemy napotykają między innymi nie tylko w kwestii tego, co można znaleźć, ale też kwestii za ile, bo jak się okazuje, coraz mniej mieszkań, coraz mniej na przykład pokojów, to pokoje, za które trzeba zapłacić mniej niż 1000 złotych. I o tym też rozmawiam z moim gościem, Agata Stachowiak, ekspert do spraw nieruchomości Otodom. Witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No nie jest to, pani Agato, przyjazny aktualnie rynek, zwłaszcza dla studentów, bo powiedzmy sobie wprost, to nie jest jakaś zamożna grupa.
Tak, zdecydowanie. Lipiec, sierpień i wrzesień to, jak wszyscy wiemy, jak pani redaktor wspominała, gorący okres na rynku najmu. Nawet czerwiec to już jest ten miesiąc, w którym studenci powoli zaczynają się rozglądać za lokalami na wynajem. No, z raportu, który przeprowadziliśmy, Szczęśliwy Dom, Sensy Zmian Mieszkaniowych, edukacyjni nomadzi, tak określiliśmy sobie tą grupę, czyli młode osoby w wieku od 18 do 25 lat, które przeprowadzają się do większych miast z powodu studiów, szukają wiedzy, doświadczeń, rozwoju. No i połowa z tych osób wynajmuje mieszkania oczywiście, ale co ważniejsze, aż 66% z nich narzeka na co, o czym wspomniała pani redaktor, na wysokie koszty najmu. Dlatego te osoby często decydują się dzielić mieszkanie ze znajomymi albo wynajmować tylko pokój. My właśnie wkraczamy w ten moment, wrzesień. To jest taki czas i to jest taki miesiąc, kiedy studenci zderzają się trochę z rzeczywistością i z tymi cenami, które obecnie są na rynku. No i muszą stanąć, że tak powiem, prawdzie w oczy i zdecydują się wtedy właśnie na wynajem pokoju. Wtedy zaczynają się te intensywne poszukiwania chociażby tego pokoju. Trudno się dziwić, bo
No właśnie, bo pani Agato, pani mówiła o tym, że te poszukiwania zaczynają się już w czerwcu. No i ja pamiętam, gdy ja studiowałam. No faktycznie też nad mieszkaniem rozglądaliśmy się już w momencie, kiedy kończyliśmy rok akademicki. A wszystko dlatego, żeby znaleźć jak najfajniejsze mieszkanie w jak najfajniejszej cenie. No i wtedy warto też już było zapłacić za to przetrzymanie na okres wakacji, ale mieć coś, w czym dobrze byłoby jednak mieszkać przez te kolejne miesiące.
Tak, i właśnie sytuacja na rynku jest specyficzna i trochę zaczyna się różnić od tego, co my pamiętamy, bo jak się okazuje, Wynajmujący wolą nawet przetrzymać to mieszkanie w okresie czerwiec, lipiec, nawet ten sierpień. Jeśli to mieszkanie jest w dobrej lokalizacji, w dobrym standardzie, oni wtedy realizują jakieś remonty, tak, przetrzymują przez te 2-3 miesiące po to, żeby we wrześniu wystawić to mieszkanie w dość wysokiej cenie, tak, w bardzo takiej, powiedziałabym, konkurencyjnej, więc też do tego na rynku dochodzi i mamy spadki zarówno jeśli chodzi o pokoje, bo w lipcu i w sierpniu to było 12% mniej niż w ubiegłym roku pokoi, niż jakby dostępne na platformie Otodom i OLX, bo tutaj zbieramy dane z obu tych platform.
Mhm. Drożej. Mhm.
I to samo tyczy się też ofert dotyczących samych mieszkań. W lipcu mieliśmy ponad 22 tysiące aktywnych ogłoszeń, o 4% mniej niż w czerwcu, co pokazuje, że rzeczywiście część z nich przetrzymuje. Plus pamiętajmy, że takie miasta jak chociażby Trójmiasto, czyli te miasta stricte turystyczne w tym okresie wakacyjnym, tam przechodzimy na ten okres wakacji w najem krótkoterminowy, no i we wrześniu znowu te mieszkania wracają na ten rynek najmu długoterminowego, więc jest to trudna sytuacja, szczerze mówiąc, dla studentów, zwłaszcza że pamiętajmy, mamy mieszkania czy pokoje są alternatywą tak naprawdę dla akademików, tak?
Mhm.
I okazuje się, że publiczne akademiki tak naprawdę tych jest niewiele.
A tych jest niewiele. Mhm.
Oferują studentom w Polsce około 115 tysięcy miejsc, tak wynika z ostatniego raportu firmy JLL, a zapotrzebowanie jest na kolejne 400 tysięcy, więc tak naprawdę my zaspokajamy potrzeby tylko 9% studentów w Polsce. PRS-y, czyli ta prywatna tak naprawdę, prywatne akademiki, prywatny najem instytucjonalny, no on też jest znikomy w naszym kraju, a te osoby muszą gdzieś mieszkać.
Mhm. Pani Agato, mhm. A czy wynajmujący też trochę nie korzystają na sytuacji związanej z uchodźcami? Bo widzimy i pamiętamy też, co działo się od lutego 2022 roku. Te ceny skoczyły. I oni teraz już mają pewność, że w pewnych lokalizacjach, niezależnie od tego, jaką cenę, mówiąc kolokwialnie, rzucą, to to mieszkanie i tak zostanie wynajęte. Jeżeli nie przez studenta, no to przez turystę.
Tak, na pewno są takie lokalizacje, są takie miejsca dobrze skomunikowane z ośrodkami akademickimi, z uniwersytetami, które zawsze będą trzymały tą cenę. No i wiemy, że takim, i to się nie zmienia, najdroższym miastem jest Warszawa.
gdzie no, trzeba zapłacić za wynajem mieszkania średnio 5000 złotych, a popatrzmy sobie na tych, jakby, którzy szukają. Oni szukają w przedziale do 3,5 tysiąca złotych, więc jakby to, co oferuje rynek i to, jakie są potrzeby i jakby możliwości ekonomiczne, to nam się tutaj rozmienia.
Mhm. Mhm.